Oj, wstydzę się, tego nie powiem. Yy, tego też nie. A, ale bym chciał to z siebie... Nie, to nie, nie, to źle brzmi. Pewność siebie. Co to jest? A czym nie jest? Jak to podkręcać? Jak powodować, że ta pewność siebie będzie roznosić skały? Co zrobić, aby pewność siebie zadbała o twoją lepszą przyszłość, o twoją lepszą pensję, o lepszą pracę, o lepszego partnera? Wszystko lepsze. I wszystko możesz to zawdzięczać pewności siebie. Zapraszam do dzisiejszego odcinka, bo mówimy o tym, skąd ją brać, jak ją podkręcać i co robić, żeby nawet jeśli dzisiaj nie masz w ogóle, wkrótce stała się twoim super skillem. Cześć, cześć! To nowa odsłona programu Happy Life. Programu, w którym mówimy o fajnych rzeczach, o tym, jak lepiej żyć, o tipach na chodzenie po słonecznej stronie życia. A dzisiaj ważny temat. Nie wiem, czy uda nam się w jednym odcinku, ale spróbujemy. Temat pewności siebie. No właśnie. Czym jest, ale też czym nie jest pewność siebie? Jak ją u siebie wzmacniać, albo jak nad nią pracować? Co robić, aby to poczucie pewności siebie, ta pewność siebie z nas tryskała, bo pewność siebie powinno być po tobie widać. No i co? Na pewno każdy z nas chciałby być pewny siebie bardziej niż do tej pory, choć pewnie są takie osoby, znam, które są dostatecznie pewne siebie i w zasadzie to już nie potrzebują tego super skilla podkręcać u siebie. Niemniej wielu ludzi ma z tym spore wyzwanie i właśnie dlatego dzisiejszy odcinek. Codzienne decyzje, to w nich pewność siebie pomaga. Pomaga pewność siebie w znalezieniu fajnej dziewczyny czy fajnego chłopaka. Pomaga w znalezieniu fajnej pracy. Pomaga w osiągnięciu większych efektów finansowych na przykład w tej pracy. Pomaga w relacjach, pomaga w biznesie, pomaga w życiu. Pewność siebie to na pewno skill, który warto mieć w swoim zanadrzu jako jeden z ważniejszych, ponieważ od tej pewności siebie bardzo dużo zależy. Nie chcę powiedzieć, że wszystko, ale gdybyśmy się uparli, to moglibyśmy i takiego stwierdzenia spróbować obronić. Masz czasem wrażenie, że inni są bardziej pewni od ciebie. Masz czasami takie przeświadczenie, że a, zabrakło mi trochę odwagi. Kurczę, gdybym był taki jak on, gdybym był taki jak ona, gdyby mi nie zabrakło tej śmiałości, gdyby ta moja pewność siebie. No właśnie, pewność siebie to nie arogancja, pewność siebie to nie udawanie i pewność siebie to na pewno nie dominacja. To cechy, które e, zupełnie innych obszarów dotyczą. Pewność siebie to na pewno zaufanie do siebie. To jest, myślę, coś, co warto jednak chwilę pauzę zrobić. Pewność siebie to zaufanie do siebie.
To zaufanie do swoich decyzji, to zaufanie do swoich myśli i czasami przeczuć. To zaufanie przede wszystkim do tego, że jesteś wiele wart, że jesteś dużo wart, że jesteś dużo więcej wart niż o sobie myślisz. Bardzo ważne słowa padają w tej chwili i fajnie, gdybyś je sobie no, odnotował w głowie, a jeszcze lepiej zanotował w swoim kajecie, w telefonie. Jestem pewny siebie, jestem wart, jestem dużo wart. Ta pewność siebie, dzisiaj cały odcinek o tym, jak ją wzmacniać, jak ją podkręcać, jak ten skill wyprowadzać na skill. Lubię to słowo, ale chyba dzisiaj trochę już nadużywam. Dobra, no to już postarajmy się dzisiaj o tym nie mówić. Ale pewność siebie to także umiejętność zauważenia swoich słabych cech, ale nie na zasadzie, jak robi większość ludzi, że one dołują, myślenie o tym, że a, się nie nadaje, bo to, bo to, bo tamto. Nie, nie, nie. Tylko umiejętność ich rozpoznania, że je posiadasz, bo każdy je posiada. Nawet najbardziej pewna osoba na świecie ma słabe strony. Wow! Tylko że ta osoba różni się od ciebie tym, że ona je akceptuje. Nauczyła się z nimi żyć, nauczyła się ogrywać te cechy na swoją korzyść albo wzmacniać zupełnie inne obszary swojego życia, żeby te słabsze strony, mniej popularne, mniej fajne, odeszły w cień. To też jedna z technik. Osoba pewna siebie nie musi udowadniać swoich wartości. Ona po prostu zna swoją wartość. Więc zauważ, że w pracy nad pewnością siebie bardzo dużą istotę, a jeśli nie największą, odgrywa to, co ty o sobie myślisz. Czy ty się lubisz? Za co się lubisz? Jeżeli nie, to za co się powinieneś lubić albo powinnaś lubić? Za co powinnaś być wdzięczna albo wdzięczny sobie? Co jest fajnego w twoim życiu? Co robisz fajnego, że ta wdzięczność wobec siebie powinna być na wyższym poziomie i na wyższym levelu? Albo to, że ktoś ci o tobie mu- że ktoś o tobie mówi coś fajnego, a ty nie potrafisz przyjmować tych komplementów, mówisz, nie, przesadzasz, raczej nie, nie, no tak, przypadkowo. Czyli nawet jeśli ktoś by chciał podkręcić tobie fajne cechy, wyeksponować tą twoją, tą twoją, te twoje dobre, dobre rzeczy, to ty to umniejszasz, ponieważ brak pewności siebie powoduje, że ty nawet myślisz kategoriami, ja nie zasługuję na takie pochwały, ja nie zasługuję na takie komplementy, ja nie zasługuję na takie słowa. To oczywiście ma swoje podwaliny w różnych rzeczach, najczęściej gdzieś tam w dzieciństwie, bo krytyka, którą znosiłeś w dzieciństwie, bardzo często wyłącza pewność siebie. Brak wsparcia nawet wyłącza. O, to jest ciekawe. Już brak wsparcia ze strony najbliższych, ze strony rodziców w dzieciństwie potrafi wyłączyć pewność siebie, a krytyka ciągła, no to już w ogóle zabija pewność siebie. Na świecie jest niewiele wyjątków. Mam przyjemność być jednym z nich, które mimo krytyki parnastoletniej w dzieciństwie, no i takiego raczej do, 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 dołującego trybu życia i wychowywania, a bardziej cho- chowania, zimnego chowu tak zwanego. Mowa o pewności siebie. Pewny siebie człowiek w, jeszcze dwadzieścia lat temu bardzo często był kojarzony z, z jakimś takim, wiecie, cwaniakiem, z jakimś właśnie wynoszącym się. Ja teraz często mówię na swoich wykładach, bądź czupurny, bądź zawadiacki, bądź pewny siebie, bądź, bądź taki trochę e, narcystyczny, chociaż ten narcyz ostatnio jest bardzo takim negatywnym e, wydźwięku. Nie o takiego narcyza mi chodzi, absolutnie, który dzisiaj jest hejtowany, krytykowany i rozkminiany i to bardzo dobrze, tylko taki, takie pozytywne myślenie o sobie w kategoriach jestem fajniejszy niż mi się wydaje, jestem fajniejszy niż wydaje się światu. Jeżeli to jest czynnik wspierający, to jest, to jest fajne, ale o tym nieco później. Co jeszcze zabija pewność siebie oprócz dzieciństwa i, i tej ciągłej krytyki w dzieciństwie albo braku wsparcia? Porównywanie się do innych, szczególnie w social mediach. Daję post, sprawdzam, ile ma lajków. Jeśli w ogóle, jeśli w ogóle masz social media i sprawdzasz, ile masz lajków, albo ile masz komentarzy, albo nie daj Boże, ile jest dobrych albo złych yy, yy, komentarzy, to to jest bardzo jasny przekaz, że nie masz pewności siebie, ktoś w nią, w tobie zaburzył, albo nigdy nie miałeś, bo uwaga, nie rodzimy się z pewnością siebie. Pewność siebie jest cechą, którą nabywamy i wzmacniamy, albo rujnujemy w sobie każdego dnia. Dzisiaj wzmocnienie, dzisiaj rozmowa o tym, jak tą pewność siebie wyciągać na wyższy poziom. Co jeszcze może powodować brak pewności siebie? Perfekcjonizm, strach przed porażką. Kolejne elementy, które mogą spowodować, że, że jednak ta pewność siebie jest zachwiana. No i przeszłe niepowodzenia. Coś już próbowałeś i to staje się blokadą, żeby spróbować drugi raz, tak? Czyli w jednym odcinku mówiliśmy, że gdybyśmy się tak zachowali całe życie, na przykład jak byliśmy dziećmi, w czasie, kiedy uczyliśmy się chodzić i tak szybko byśmy się poddawali, po pierwszym, drugim, trzecim wywróceniu się, to byśmy dzisiaj nie chodzili. Potem niestety te filtry, które nakładamy każdego dnia, te mapy, które mamy w głowie wygrywane, wgrywają nam znajomi, sąsiedzi, przyjaciele, mąż, żona, dzieci, rodzice, powodują, że mamy tak dużo ograniczeń, no że wyłuskanie tej pewności siebie w najprostszych życiowych decyzjach jest turbo trudne, bardzo trudne. No, dawno nie mówiłem turbo, <laughs> bo obiecałem używać mniej. Dzisiaj pierwszy raz, dawno już nie było. Dobra, wiemy, dlaczego pewność siebie łatwo w sobie zrujnować. Zresztą ktoś, kto nie ma pewności siebie, pewnie już to rozkminiał, choć być może aż tak głęboko nie sięgał, że to jest jakiś zamierzchły czas. Ale pogadajmy o tym, jak budować pewność siebie. Pogadajmy o tym, jak ją wzmacniać. Co robić, żeby ta pewność siebie była, była na wyższym poziomie. Pierwsza rzecz, będzie ich kilka, zanotuj sobie. Małe zwycięstwa. Sprawdzaj i rób codziennie rzeczy, które dają ci poczucie sprawczości. To mogą być bardzo małe rzeczy, ale musisz je sobie nazywać. O, zdecydowałem o tym, jest taki efekt, tak? Yy, naprawdę to mogą być bardzo, bardzo małe rzeczy, dlatego że ta pewność siebie wyrabiana powinna być na, na początku na takich prostych, na takich prostych rzeczach. Na przykład ktoś cię, mm, ktoś cię irytuje, albo o, Siedzisz sobie w biurze i za głośno gra muzyka u jednego z twoich znajomych, jednego z twoich współpracowników. Spróbuj w przerwie, bo to ważne, żeby zrobić na osobności, nie, nie na forum, powiedzieć tylko tyle. Wiesz co, tylko nie tłumacz się, żeby, że nie chcesz być źle zrozumiany i bla, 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 te wszystkie rzeczy, które robią nie, niepewni siebie ludzie. Mam do ciebie prośbę. Czy jest opcja, żebyś ściszył albo ściszyła muzykę o dwadzieścia do trzydziestu procent? Byłoby mi się łatwiej skupić. Komunikat pozytywny. Nie, bo wiesz, ciężko mi się skupić, to mnie rozprasza. Negatywny, czyli ty jesteś winien, że ja jestem rozproszony, bla, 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 bla. To tak zazwyczaj powoduje kłótnię. Co, ja nie mam za głośno muzyki, to tobie się wydaje, to sobie załóż słuchawki, bla, bla. Yy, nie. Stop. Zanim dojdziesz do tego miejsca. A często tak jest, nie? Zauważasz, że wystarczy źle skonstruować stwierdzenie albo prośbę i już być źle zrozumianym. A zatem przenieś odpowiedzialność na siebie. Że masz prośbę o to, żeby ta osoba zechciała nieco ciszej słuchać muzyki, bo dzięki temu będzie ci, dzięki temu będzie ci łatwiej skupić, dzięki temu będzie ci lepiej pracować. Druga rzecz. Mów do siebie z życzliwością. Twoje słowa, twój wewnętrzny dialog ma olbrzymie znaczenie. Przestań powtarzać sobie, że do czegoś się nie nadajesz, że to nie jest dla ciebie, że to jest dla ciebie za trudne, że nie dasz rady, że coś tam, że coś tam. Twój dialog wewnętrzny ma bardzo, bardzo duże znaczenie. Dlatego, że yy, to, co do siebie mówisz, ale też ton, w jakim do siebie się wypowiadasz, to jest coś, co kształtuje mm, twoją pewność siebie. Dlatego bardzo istotne, mów do siebie z życzliwością. Kolejna rzecz, zadbaj o postawę i ciała, i swój głos. Dlatego, że kiedy masz uniesione ramiona, nieco wypiętą klatę i ostatnio zrobiłem takie doświadczenie, kiedy chciałem komuś pokazać, jakie ma znaczenie, kiedy podnosi kąciki ust, kiedy się śmieje. I zrobiliśmy taki eksperyment, kiedy ja się odwróciłem, no wyobraź sobie, teraz do Ciebie mówię normalnie, tak jak mówię, kąciki ust mam na dół, a teraz mówię do Ciebie, kiedy kąciki ust mam podniesione i chyba ten głos jest nieco inaczej słyszany. Więc kiedy rozmawiasz na przykład z kimś przez telefon, to wystarczy, że masz podniesione kąciki ust. Zobacz, ja się w ogóle nie cieszę teraz, choć ja się dość często jednak cieszę, ale mogę mieć tylko podniesione kąciki ust i to sprawia, że mój głos jest inaczej słyszany, niż kiedy mówię tak, jeszcze kiedy mi opadną ramiona i kiedy w ogóle do ciebie zacznę mówić w taki sposób. Dlatego, że ten sposób mówienia z opadniętymi ramionami, jednak sporo ludzi tak, tak mówi. Kiedy mówisz tak, kiedy podnosisz kąciki ust, kiedy do kogoś patrząc w oczy do niego rozmawiasz, to twoja pewność siebie rośnie. Zobacz, nic nowego się nie stało, tylko sposób rozmowy, ton głosu, yy, modulacja tego głosu i podniesione kąciki ust, wyprostowana postawa i podniesione ramiona powodują, że jestem inaczej odbierany. Popracuj nad tym. No nie chodzi o to, żebyś jak chodzisz tak, żeby nagle chodził tak, bo każdy się będzie pytał, czy cię boli kręgosłup albo coś się stało. Chodzi o to, żebyś wprowadzał to stopniowo, żebyś na przykład zaczął od podnoszenia kącików ust, żebyś zaczął od modulacji głosu, żebyś zaczął mówić pełnymi zdaniami i głośniej. Często osoby niepewne mówią ciszej, bo a to się boją coś źle powiedzieć, a to się boją, że coś nie wypada, a to wiesz, jakieś takie, jak ktoś ich pyta, a co powiedziałeś, to on się woli wycofać niż powtórzyć. Osoby pewne siebie mówią w taki sposób, że są jasno zrozumiane. Pewna siebie osoba nie boi się oceny, dlatego no, wyraża siebie, jest uczciwa wobec tego, co mówi. E, stawiaj czoła małym lękom. Stawiaj czoła lękom pod tytułem, że jeśli nie patrzyłeś komuś w oczy do tej pory, to zacznij patrzeć. Na razie tylko sekunda i ucieczka, a potem dwie i ucieczka, a potem trzy i już bez ucieczki. E, ludzie pewni siebie patrzą w oczy. Podczas przywitania ludzie pewni siebie patrzą w oczy, kiedy zwracają się do kogoś, kiedy do kogoś mówią. Wyobraź sobie, że ja bym teraz do ciebie mówił przez piętnaście minut i patrzył się gdzieś na bok. Czy dobrze, czy dobrze by ci siebie nie słuchało, kiedy bym po prostu mówił do ciebie, ale tak jakby jednak nie do ciebie? Słabe. Dlatego zadbaj o takie rzeczy, bo to też wzmacnia poczucie pewności siebie, ale też buduje nić porozumienia i zaufanie w stosunku do ciebie wobec, w, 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 wedle twojego rozmówcy. Więc bardzo, nie wedle twojego rozmówcy, tylko twojego rozmówcy do ciebie. Nie czekaj, aż będziesz gotowy. To jest bardzo ważne. Yy, pozdrowienia dla Adama. My, mu rób i do, udoskonalaj w trakcie. Czyli nie musisz teraz opracować perfekcyjnej strategii bycia pewnym siebie, aby być pewnym siebie. Zacznij od małych kroków, zacznij od małych zwycięstw, zacznij od małych rzeczy, zacznij od tego, żeby na przykład, o, najprostsze co nie będą widzieć inni. Ten dialog wewnętrzny. Czyli wdzięczność do siebie, miłe słowa do siebie, fajnie, że wstaliśmy, fajnie, że jest nowy dzień, miło, że się fajnie ubrałeś, super, że umyłeś zęby, to, to jest twoja sprawczość, to są te rzeczy, które, o, na których ty, o których ty zdecydowałeś. Jeden step by step, cały czas, cały czas, cały czas. Zanim zaczniesz podnosić kąciki ust, zacznij od wewnętrznego dialogu i od pracy nad sobą wewnątrz. A potem stopniowo, stopniowo, z godziny na godzinę, z dnia na dzień nakręcaj kolejne tematy, czyli to, co mówiliśmy po kolei. Twoja postawa, twoja mowa ciała, podniesione ramiona, podniesione kąciki ust, wyraźniejsza mowa, głośniejsza mowa. E, to, gdzie ty mówisz to, co myślisz. O, bardzo ważne. I nie, nie boisz się, co ktoś powie. Przestajesz wyłączać, włączasz, wyłączasz tryb oceniania. To jest jego reakcja, to jest jego reakcja, to nie jest twoje. Ty powiedziałeś, co myślałeś. Oczywiście chodzi o to, żeby też powiedzieć to w duchu yy, szacunku, ale, ale jeśli powiedziałeś to w duchu szacunku, to sorry, ale to nie jest twoja brocha, co ta osoba sobie pomyśl, co ta osoba sobie pomyślała. To jest jej. To jest jej emocja. Przestań myśleć, że odpowiadasz za czyjeś emocje. A tak robi wielu ludzi. Czyli a, tego nie powiem, nie wypada, co on sobie o mnie pomyśli, albo nie, on się źle poczuje, albo nie, to będzie niefajne. My, my cały czas, wielu z nas kręci się na takiej strategii życia, aby chodzić prze, między ludźmi i nikogo, wiesz, nie, nie szturchnąć słowami, miną i tak dalej. To nie jest fajne, dlatego że to ciebie bardzo mocno ogranicza i zabiera po milimetrze słupek pewności siebie i powoduje, że ty przestajesz wyrażać swoje myśli, przestajesz wyrażać swoje uczucia, przestajesz mówić o swoich emocjach, przestajesz walczyć o swoje rzeczy, przestajesz walczyć o to, żeby mieć lepszą pozycję w pracy, w życiu, w związku.
Przestajesz, wycofujesz się i to ściąga na ciebie pasmo niepowodzeń. A tak nie chcemy żyć, prawda? Nie chcemy. W związku z tym otaczaj się ludźmi wspierającymi, otaczaj się ludźmi, którzy są pewni siebie, otaczaj się ludźmi, który, którzy ci imponują w tej pewności siebie, ponieważ rozmowy z takimi ludźmi powodują, że ty naturalnie zaczynasz y, też w taki sposób żyć i funkcjonować. Wejdziesz między wrony, kraczesz ty jak i one. No i to, co mówiliśmy ze trzy odcinki temu, że jesteś jedną z pięciu osób, którymi się otaczasz, a zatem jeśli się otaczasz ludźmi, którzy są pewni siebie, jest duża szansa, że i ty również będziesz pewny siebie, czy pewna siebie. To, co mówię już po raz kolejny i nie tylko przy pewności siebie. Prowadź dziennik sukcesów. Jeśli dzisiaj udało ci się spowodować, że twój kolega z pracy ściszył radio, którego zawsze słuchał głośno, to cię denerwowało, to to jest twój prywatny sukces. Zanotuj go w swoim dzienniku sukcesów. Prowadź dziennik sukcesów w zeszycie, w notesie, w kalendarzu, w telefonie, gdzieś w pamiętniku, gdziekolwiek. Zapisuj i przypominaj sobie swoje małe sukcesy, malutkie sukcesiki, rzeczy, na które miałeś wpływ. Rzeczy, gdzie twoja pewność siebie wygrała. Nie arogancja, nie, mm, nie bezczelność, tylko pewność siebie, gdzie zawalczyłeś o odrobinę siebie, zawalczyłeś o tylko delikatną, ale jednak zmianę czegoś na lepsze w swoim życiu. Nie wstydź się, nie bój się, prowokuj się do tych rzeczy, dlatego że jeszcze raz, a to już będzie wiele razy jeszcze w tym programie, my tu jesteśmy sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, może sto lat, jak masz farta i, się, i bardzo o siebie dbasz. Serio? Ile jeszcze dni, miesięcy czy tygodni chcesz żyć na zaciągniętym hamulcu ręcznym? Bo osoby niepewne siebie, osoby, które nie mówią o tym, co myślą, co im przeszkadza w życiu, to są osoby, które niby jadą, wiesz, nogę na gazie, ale dwa ząbki hamulca ręcznego, kiedyś były takie hamulce ręczne, teraz już są elektroniczne, zaciągnięte za dwa ząbki hamulca ręcznego, że jak tylko puszczą nogę z gazu, to od razu hamują w miejscu. Po prostu całe życie te hamulce się grzeją i powodują kotłowaninę myśli bez sensu. To jest ci niepotrzebne. Zwalniam cię z potrzeby myślenia o tym, co inni myślą, co inni czują, co inni o sobie, o tobie pomyślą, co inni, jak inni zareagują na twoje potrzeby. To są twoje potrzeby. Dzisiaj walczymy tylko o twoje potrzeby. Dzisiaj walczymy tylko o to, żebyś ty się miał na tym świecie lepiej. I to nie jest yy, aroganckie, samolubne, dlatego że jeśli każdy zadba, każdy zadba o swoje potrzeby, to będziemy się wszyscy mieli lepiej. A jeśli będziemy się mieli lepiej, to będziemy się lepiej traktować nawzajem. To jak z miłością. Kilka razy już nagrałem o tym film i dzisiaj to powtórzę w tej długiej wersji. W miłości, w poszukiwaniu miłości najważniejsze jest to, żeby kochać siebie. Dlatego, że człowiek, który nie potrafi kochać siebie, nie kocha siebie, jest bardzo spragniony miłości. Jest głodny miłości, a głodny zje nawet ze śmietnika. Dlatego tak istotne jest, żebyś w pierwszej kolejności kochał siebie. A to w pewności siebie się bardzo mocno łączy, bo kiedy się szanujesz, kiedy się lubisz, kiedy się szanu- kochasz, kiedy wiesz, za co się lubisz, szanujesz i kochasz, to to wzmacnia poczucie pewności siebie. A o tym dzisiaj rozmawiamy. A zatem wszystkie te małe kroczki, o których, o których powiedzieliśmy, Na tym kończę. Jeszcze dzisiaj tak, nie, nie przerobiliśmy tematu, co y, ludzie pewni siebie robią inaczej niż, y, niż ci niepewni siebie, więc zostawmy sobie to na kiedy indziej. Może na za tydzień, nie obiecuję, ale to jest taka, powiedzmy, część pierwsza y, pozytywnego y, poradnika, jak być pewnym siebie, jak dbać o pewność siebie. Musisz się lubić, musisz się kochać, musisz się umieć utulić, musisz się umieć wziąć w ramiona, musisz się umieć wziąć w garść na początek, bo może trzeba od tego czasami zacząć. Y, I zacząć, no tak, przeformować życie przez pierwszą osobę liczby pojedynczej, przez ja. Czego ja chcę, co ja myślę, co jest dla mnie w życiu ważne, co chcę osiągnąć, co mnie cieszy, co mnie smuci, co mnie rajcuje, co mnie podnieca, co ja, co ja, co ja, co ja. I wtedy w oparciu o to budować swoją tożsamość, wtedy w oparciu o to małymi krokami, o których dzisiaj mówiliśmy, budować swoją pewność siebie, wyrażać to i nagle się może okazać, że ludzie, którzy cię otaczają, nawet nie wiedzą do końca, czego ty potrzebujesz. A to nie jest ich wina, tylko twoja. Ale my tu nie rozpatrujemy, kto jest winny bardziej, a kto mniej. My mówimy o tym, co zrobić w przyszłości, aby z takiej sytuacji wyjść obronną ręką, aby to życie było po tej słonecznej jego stronie. I dzisiaj taki właśnie temat pewności siebie. Daj znać w komentarzu, czy sobie radzisz z pewnością siebie, czy właśnie nad nią pracujesz, czy w ogóle masz to w pompie, bo, bo jesteś turbo pewny siebie. O, drugi raz turbo. Czy też yy, no, przydało się jednak, bo faktycznie jest o czym gadać. A może jest coś w temacie pewności ciebie, co cię nurtuje i możemy o tym pogadać w którymś z kolejnych odcinków. Daj znać w komentarzu, oprócz tego oczywiście łapka w górę, bo niech ten film idzie dalej, niech pomaga ludziom być pewnym siebie. Komentarz, subskrypcja oczywiście. Kanał pięknie rośnie, bardzo się cieszę. To bardzo motywuje do kolejnych nagrań, przygotowań. Wiecie, gadam sobie piętnaście dwadzieścia minut, ale tych przygotowań czasami jest wiele godzin, żeby zmontować takie kilkanaście minut materiału, bo ja nie chcę być kolejną gadającą głową o niczym, tylko to, o czym mówimy, jest wzięte w dużej mierze z mojego życia i życia ludzi, którymi się otaczam, i z firm i osób, z którymi pracuję, setek czy już tych tysięcy, ale też w dużej, dużej mierze researchu tego, co się już do tej pory wydarzyło, researchu mądrych książek, researchu mądrych materiałów. Taka, wiesz, solidna dawka, skoncentrowana wiedzy i informacji dzisiaj o tym, jak być pewnym siebie, jak żyć z pewnością siebie, jak być bardziej pewnym siebie od innych. To nie jest motywujące, nie porównuj się z innymi. Po prostu zrób to dla siebie, bo to z sobą spędzisz całe życie. Pozdrowionka, cześć!